Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym podcaście. Dziś wyjątkowy gość, który przedstawi temat jogi w ciąży. Instruktorka jogi, twórczyni Yoga Klubu Agata Bowers. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie panie i oczywiście panów też.
Tak, przyszłe i obecne mamy nas tutaj słuchają. Zmieniłaś swój zawód po 20 latach pracy w nieruchomościach. Całkowicie poświęciłaś się jodze i jej nauczaniu. Z ogromną przyjemnością dzielisz się swoją wiedzą i chcesz zarażać jogą cały świat. I uwaga, zaraziłaś też swoją córkę Ewę Puzynowską i wraz z córką tutaj przekazujecie swoje zafascynowanie jogą. Napędziłaś córkę na jogę, tak? Tak to można określić?
Dokładnie tak, wysłałam ją na jogę i to był początek jej obecnego życia, bo w dużej części Ewa, poza tym, że jest psychologiem, to jest również joginką i nauczycielką jogi. Także uczymy razem w naszym klubie i dzięki temu też jest takie nasze poczucie odpowiedzialności w stosunku do kobiet, do społeczeństwa. Jest to wspaniałe. Także polecamy serdecznie jogę, <laughs> ale zaraz do tego przejdziemy.
No właśnie, my chcemy Was dzisiaj tym podcastem trochę zarazić na taką pewną regularność, inną codzienność, bo jak to mówisz, joga jest ze mną i zostaje i trwa zawsze i wszędzie. Tak cytuję Ciebie tutaj, Twoje słowa. Czy joga jest wskazana dla kobiet w ciąży?
Tak, może zacznę od tego, że tak, zdecydowanie tak, jest wskazana. Joga jest, dlaczego? Dlatego, że joga to nie są tylko ćwiczenia fizyczne. Mimo że takie postrzeganie jogi mamy. Wydaje nam się, że to jest workout. I tak, rzeczywiście, jakaś tam część oczywiście jest związana z poruszaniem naszego ciała. Natomiast to nie wszystko. Pod naszym ciałem jest jeszcze wiele rzeczy. Jest cała nasza konstrukcja emocjonalna oraz nasz umysł. Joga odnosi się właśnie do wszystkich elementów. My angażujemy nie tylko ciało, angażujemy również nasz umysł i nasze emocje. Dzieje się tak poprzez oddech.
Wszystkie asany, czyli te pozycje jogowe, wykonujemy w rytm oddechu i to jest najistotniejsze, ponieważ dzięki temu uzyskujemy świadomość tego, co się dzieje w naszym ciele, jednocześnie kontrolujemy nasz umysł, bo ta świadomość przenosi nas na zupełnie inny poziom. Czyli nie robimy tego tak machinalnie, gdzieś tam od niechcenia, machanie ręką, machanie nogą. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby to machnięcie nogą, czy ręką, czy ten przysiad był wykonywany z przeniesieniem świadomości w te części ciała, które pracują, oraz żeby do tego był dołączony właśnie odpowiedni oddech. I ponieważ my, będąc w ciąży, tak, przenosimy się troszeczkę, następują zmiany, zmiany hormonalne, zmiany emocjonalne. Te emocje często nami szarpią, często spotkają się w nas różne uczucia. Z jednej strony jesteśmy przeszczęśliwe, że będziemy mieć nasze dziecko za chwilę z nami na świecie. Z drugiej strony targa nami smutek, jesteśmy często przerażone, co nas czeka w czasie porodu. I dzięki jodze te nasze emocje też jesteśmy w stanie uspokoić. Czyli działamy w takim kontekście uspokojenia, wprowadzenia łagodności w nasze wnętrze, zrozumienia, takiego uświadomienia sobie, co się z nami dzieje. No i poza tym na tej platformie fizycznej działamy, tak? Wzmacniamy ciało, rozciągamy, rozluźniamy, relaksujemy je. Więc to połączenie to jest właśnie istota jogi. Istotą jogi jest integracja tego naszego wnętrza z naszym ciałem fizycznym.
No właśnie, to wprowadzenie takiej łagodności w nas, takiej pewnej świadomości poprzez ten oddech. Fajnie to podkreśliłaś, że joga to nie tylko ćwiczenia fizyczne, ale też ta pewność i świadomość siebie, którą chcemy tutaj przekazać. A czy są jakieś przeciwwskazania do ćwiczenia jogi, będąc w ciąży?
Tak, to jest, myślę, bardzo ważne, dlatego że ta ciąża, chcemy, żeby przeżyć ją zdrowo. Przeciwwskazania, no to chyba najlepiej skonsultować z lekarzem, który najlepiej wypowie się na temat stanu naszego zdrowia. Natomiast tak czy inaczej, Warto pracować z emocjami i ze świadomością. Cokolwiek by się działo fizycznie i czy jakieś trudności wystąpią na przykład w jakichś ruchach, prawda, czy nie będziemy w ogóle w stanie wstać z łóżka, no bo takie sytuacje też istnieją. Umówmy się, że przeniesienie naszej świadomości do wnętrza, czyli oddech, czyli nawet rozluźnianie, relaksowanie mięśni. Tutaj też mówię w kontekście na przykład mięśni na miednicy, które są tak bardzo istotne i przygotowują jakby umiejętność pracy z tymi mięśniami pozwoli nam na lepszy poród, tak? Będzie pomagać naszemu dziecku w momencie, kiedy ono będzie wychodzić na świat. A oddech pomoże nam je po prostu przyprowadzić na ten świat. Tak naprawdę rodzimy oddechem, że ćwiczenia oddechowe jak najbardziej są polecane, no chyba że lekarz widzi to inaczej, ale ja jeszcze nie miałam żadnej informacji z żadnego źródła, żeby lekarz zakazał oddechu. <laughs> Okej? Może to brzmieć co najmniej śmiesznie, tak? Ale oddychajmy, dziewczyny, oddychajmy, zwłaszcza w ciąży, bo to nas dotlenia, dotlenia nasze dzieci i dzięki temu też czujemy się lepiej. Chodźmy na spacery, tak? Oddychajmy non-stop. Okej. A wracając jeszcze, Dorota, do tego, co powiedziałaś na temat tych ćwiczeń fizycznych i tego postrzegania jogi jako tylko fizycznej działalności, aktywności. Myślę, że to się wzięło stąd, że wiele klubów fitness jakby w swoim pakiecie oferuje jogę. I stąd jest postrzeganie, że joga to chyba jest jakaś praca fizyczna tylko. No bo można ją zastąpić pilatesem, można ją zastąpić <laughs> jakimiś ćwiczeniami na maszynach. I wydaje mi się, że stąd się to bierze. Ale wystrzegajmy się takiego postrzegania. To nie jest prawda. Głównie tutaj chodzi właśnie o to nasze wnętrze i ten oddech.
No właśnie, tak jak powiedziałaś, rodzimy oddechem. Niezwykle ważna sprawa. A to, że warto jest skonsultować się z Twoim lekarzem, z Twoim prowadzącym ginekologiem ciążę, to jest normalne, to zawsze za każdym razem warto zapytać swojego lekarza, czy nie ma nic przeciwko, czy są ewentualnie jakieś przeciwwskazania, ale tak jak mówisz, nie powinno być. Czy ćwiczenia jogi powinny zmieniać się wraz z okresem ciąży? Na przykład inaczej powinna ćwiczyć osoba, która jest w pierwszym trymestrze ciąży, inaczej w drugim, w trzecim?
Jak najbardziej powinny się zmieniać. Można je również modyfikować wraz ze zmianami, które się dzieją w naszym organizmie. I tak w pierwszym trymestrze głównie pracujemy nad relaksem, nad tym, żeby uspokoić system nerwowy, żeby go zrelaksować, więc chodzi tu o te zmiany hormonalne, o te nudności, które często nas spotykają.
Mhm.
I tutaj dużo tych ćwiczeń właśnie nas rozluźnia, uspokaja. W drugim trymestrze dochodzą już inne niewygodne dla nas sytuacje, mianowicie związane z produkcją osocza, tak? Czyli zwiększa się objętość płynów w naszym organizmie, co powoduje, że są ociężałe nogi, mamy często opuchnięte ciało. Tutaj wtedy już ta ciąża jest taka ustabilizowana, tak? Więc bardziej i hormonalnie już jesteśmy bardziej, że tak powiem, dojrzałe w tej ciąży. I dlatego ten drugi trymestr pracujemy nad wzmocnieniem ciała, głównie wzmocnieniem nóg, bo to usprawnia krążenie, to usprawnia elastyczność w stawach biodrowych, które będziemy musiały tutaj zapracować na to, żeby one się otwierały, nasza miednica. I w trzecim trymestrze, kiedy już mamy to przesunięcie ciężaru, środka ciężkości ciała do przodu w związku z rosnącym naszym brzuchem, już często pozycje stojące stają się dla nas zbyt uciążliwe, zbyt ciężko jest pracować nogami i wtedy pracujemy właśnie bardziej też nad relaksem, nad tym, żeby odciążyć dolny kręgosłup, tak, bo ten dolny kręgosłup przy tym wygięciu i przy tym ciążącym do przodu brzuchu staje się mocno obciążony. Więc tutaj zapobiegamy właśnie tym bólom kręgosłupa dolnego głównie i relaksujemy się.
Faktycznie bardzo to jest zróżnicowane, czyli pierwszy trymestr relaks, uspokojenie, drugi wzmocnienie ciała nóg, trzeci odciążenie dolnego kręgosłupa, tak w dużym skrócie.
Tak, tak.
Mnóstwo już zalet wymieniłaś tego, co nam daje joga. Czy są jeszcze jakieś zalety, które tutaj warto podkreślić, które przekonają mamy do tego, żeby zobaczyć, jak się czują w jodze?
Jak najbardziej. W czasie jogi uczymy się również asan, uczymy się takich pozycji, które przygotują nas bezpośrednio do porodu, ponieważ pomogą nam otworzyć miednicę. I są też takie asany, które często wykorzystywane są na sali porodowej nawet. Są to pozycje, w których często kobiety rodzą. Jest to pozycja dziecka w oparciu na przedramionach, czyli w momencie, kiedy opieramy się na przedramionach z przodu i mamy biodra, prawda, wygięte do tyłu. To jest pozycja, która pomaga dziecku przyjść na świat. Taką pozycją też jest, tu możemy z pomocą krzesła robić, czyli stawiamy jedną nogę na krześle i rozciągamy sobie mięśnie dna miednicy. To pomaga dziecku wejść do kanału rodnego. I często na sali porodowej kobieta wstaje i, prawda, i sobie pomaga w ten sposób. I tutaj oczywiście mamy opiekę położnej, która nas prowadzi i też dajemy się na jej sugestie. Często też jeszcze na sali porodowej często rzeczy dzieją się szybko i często po prostu nie ma też miejsca, nie ma przestrzeni na nasze wyobrażenia i często po prostu musimy się liczyć z tym, że akcja porodowa przybierze inny obrót niż nam się wydaje, niż mamy w wyobrażeniach. Także po prostu też nie imaginujmy sobie za dużo.
Ale im więcej wiemy, im więcej znamy tych asan, które pomagają nam otworzyć miednicę, tak jak wspomniałaś, no one są normalnie na porodówce stosowane i położna też podpowie, gdzie, w jaki sposób tutaj tak zastosować.
Niestety. Pracować.
Czy mogę podczas ciąży ćwiczyć jogę w domu, czy powinnam zapisać się na taką jogę z instruktorem?
Oczywiście to zależy. <laughs> To odpowiem tak, jak psychologowie odpowiadają.
Tak. No jest dużo zmiennych.
Jak najbardziej. Zależy od tego, czy wcześniej miałaś doświadczenie z jogą, pierwsze. Jeżeli miałaś, to możesz absolutnie w domu samodzielnie czasami ćwiczyć. Głównie też ćwiczenia proste czy oddech. Natomiast jeśli nigdy nie ćwiczyłaś jogi, to bardzo zachęcam do ćwiczeń z nauczycielem, z grupą. W ogóle dla nas, kobiet, ta grupa żeńska, prawda, tych przedstawicielek naszej płci jest bardzo istotna. To już tak historycznie, prawda? My kobiety siedziałyśmy w domu, wszystkie pokolenia, i gotowałyśmy, opiekowałyśmy się dziećmi, a nasi mężczyźni szli na wojnę albo szli na polowanie.
Mhm.
I stąd się bierze to, że my się chcemy podzielić naszymi spostrzeżeniami, emocjami, naszymi uwagami na temat ciąży. My też słyszymy, jak inne dziewczyny się do tego przygotowują. Więc to jest na pewno bardzo pomocne, dlatego zachęcam serdecznie do tego, żeby do jakiegoś klubu jogowego się zapisać i chodzić na te zajęcia.
I pobyć też z innymi kobietami właśnie w ten sposób.
Zdecydowanie.
<laughs>
Zdecydowanie. Słuchajcie, to jest tak bardzo ważne, to nas po prostu przynosi nam to uspokojenie, że inne dziewczyny mają podobnie po prostu. Dowiemy się, jak one planują swój poród, dlaczego tak, a nie inaczej, jakie mają też problemy ze sobą albo jak z nimi sobie radzą. Także zachęcam. Natomiast wracając do tej praktyki samodzielnej, to podstawowe asany jak najbardziej można w pewnym momencie, nawet kilkanaście minut w ciągu dnia samodzielnie ćwiczyć i to na pewno przyniesie ogromne zmiany, ogromne korzyści dla naszego ciała i jak najbardziej uspokojenie naszego umysłu.
Mhm. Czy jakieś potrzebne są dodatkowe akcesoria do ćwiczeń jogi?
Okej, ja już o tym kiedyś mówiłam, podstawowym akcesorium jest nasze ciało, nasz oddech, system oddechowy.
Mhm. Mhm.
Dodatkowo, jak najbardziej, mata.
Mhm.
Można korzystać z pomocy poduszki, koca, można używać nawet grubych książek. Ja mówię o klockach jogowych, takich drewnianych jakby
Mhm. Mhm. Takie Mhm.
blokach. Tak? Natomiast można w zamian, jeżeli nie mamy takiego w domu, użyć po prostu książki grubej, której teraz coraz mniej książek w domach jest. Ja też czytam Kindla na przykład, ale tak abstrahuję.
To nie, to musi być gruba książka, która będzie podporą tutaj.
Dokładnie, bo często siadamy nawet na tej książce, żeby nasze biodra też ustawić w troszeczkę innej pozycji, żeby one nie były w takiej pozycji tyłu zgiętej, tylko takiej wyprostowanej.
<laughs> Mhm.
I zauważcie, dziewczyny, że już w ogóle jak przyjmujemy taką pozycję wyprostowaną, rozciągnięta klatka piersiowa, otwarta, barki obniżone, to od razu nasz umysł zaczyna lepiej pracować.
Mhm.
Lepiej od razu się czujemy.
Ja już się lepiej czuję, jak rozmawiam z Tobą. Sama też tutaj inaczej usiadłam, inaczej oddycham w rozmowie z Tobą. To jest niesamowite. Agata, na koniec, joga w ciąży. Kilka słów tutaj dla mam podsumowujących nasze dzisiejsze spotkanie.
Więc tak, po pierwsze, dziewczyny, warto ćwiczyć jogę, warto po prostu podnieść swoją świadomość. Czyli ten poziom świadomości będzie stanowił o tym, jak będziemy się czuły psychicznie, jak będziemy funkcjonowały w czasie ciąży, bo chcemy ciążę przeżyć jak najlepiej, chcemy być w dobrej formie. Czyli joga przeprowadzi nasze ciało w dobrej formie, jednocześnie z naszym umysłem. Trzecia rzecz, przygotowujemy się do porodu, myślimy o tym, kontaktujemy się i komunikujemy z innymi kobietami, które również ćwiczą jogę, odnajdujemy w tym uspokojenie i tak naprawdę przeprowadzamy się na ten inny poziom, inny wymiar świadomości. Jesteśmy jednością, nasz umysł, nasze ciało, nasze emocje. Także dziewczyny, zachęcam serdecznie i
Zadbajcie o siebie, kontaktujcie się ze swoim ciałem, ze swoją świadomością, dbajcie o siebie, a tym samym o swoje maleństwo, które przyjdzie za chwilę na świat.
tak.
Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Namaste. Wszystkiego dobrego.
Namaste. Wszystkiego dobrego.